Gdybym nie był piłkarzem, to byłbym handlarzem. Za granicą kibicuję Olympique'owi Lyon i Queen's Park Rangers. Ulubiony piłkarz z dzieciństwa Maradona. Nikt mnie nie pokona w, w Makao. Miejsce na świecie, które zrobiło na mnie największe wrażenie. Rio de Janeiro. Ostatnio śniło mi się, że Legia zdobywa mistrzostwo. Po meczu lubiłem, jak wszyscy, wypić piwko. W Ekstraklasie lubię, nie lubię, nie lubię chaosu na boisku, tak zwana piłka parzy, a lubię e, tempo gry. Kultowy tekst z szatni piłkarskiej. Wyciągamy wnioski. Na imprezach brylował Sergiusz Wiechowski. Największy modniś Jakub Rzeźniczak. Największy spóźnialski no, w moich czasach to był Moussa Jechaja. Największy maruda Muraś. Najdłużej pod prysznicem przed lustrem Bartek Karwan. Czyich opowieści mógłbym słuchać godzinami? Maćka Murawskiego siedzi koło mnie. Najlepszy piłkarz, z którym grałem, było ich dwóch, to był Romario i Savio. Najlepszy piłkarz, przeciw któremu grałem, Zanetti. Najmilsza pochwała od trenera, jesteś jak Mustang od trenera Karalusa. <laughs> Najlepszy moment w karierze, gdy przychodziłem z Zagłębia Lubin do Atletico Paranaense. Stadion, który zrobił na mnie największe wrażenie, Maracana. Ostatnio było mi głupio, gdy... Z reguły nie jest mi głupio, bo głupich rzeczy nie robię. Najdziwniejsza sytuacja, jaka przydarzyła mi się w Brazylii, ukradli mi materac z balkonu e, do pływania. Koniec, serdecznie dziękujemy. Również dziękuję.